To bardzo fajnie. No, będę musiał popatrzeć za tym. Ja mam na razie prosto do radia mikrofon, wiesz, no taki stołowy mam, ale no wiesz, no to też by coś, zawsze by się coś przydało. A słuchaj, a później problem, czy to się nie, żeby się nie przemodulowało, dajmy na to na ALC, jak sobie tam ustawiasz poziom tego, no to też trzeba, to też ważne, żeby tam czegoś nie przewalić, tak? No to, no nie wiem jak to działa, skoro to ma takiego kopa.
Nie, to wszystko widzisz. W radiu ja mam kompresję, mam wyłączoną całkiem. Powiem ci, że i tutaj jest taki wskaźnik overload, jest dioda po prostu. Jeżeli ona się pali, no to masz, jeżeli się świeci, to masz za dużo, nie? Wzmocnienie na mikrofon puszczone właśnie z tej puszki. No a jak leciutko tak miga, no to jest okej, nie? U mnie tak raz na jakiś czas, zależy, przepraszam, jaką zgłoskę powiem, przepraszam, bo tu piwko piję i mi się odbiło, a właśnie akurat byłem po piwo, jak mnie nie było. No, zależy jaką zgłoskę powiesz, to raz, po prostu raz na jakiś czas ci się zapali. Fajne jest, bo to i echo jest fajne, można się nim pobawić, co prawda nie używam, no ale jest, o, teraz przekręciłem, to pewnie coś tam było słychać. Jest opóźnienie tego echa też, można się pobawić, jak ktoś lubi, to wiesz, <laughs> można pokombinować.
No dokładnie tak jest, no fajnie. To dobrze, no dzięki za informację, będę musiał sobie poczytać o tym, może któregoś dnia się zdecyduję. No, na razie z antenami walczę, <laughs> bo chcę się wynieść z bloku na działkę, więc o tutaj mam trochę takich innych, ale to jest bardzo ciekawa rzecz. No wiem, że Radek ze Zduńskiej Woli też tego używał. Także no to też, tylko że ja z Radkiem to mam tutaj ciężkie warunki, żeby się dogadać. Może ja dam mikrofon do Józia. Józiu, proszę, bo cię zagadamy.